Witam kochani bardzo serdecznie, Wróżka Fortuna z tej strony. Moi drodzy, myślę, że u Was wszystko w porządku, u mnie w porządku, ale moi drodzy, cały czas mam maile zaległe i cały czas pracuję. Kochani, dla Was przygotowuję roczne horoskopy. Moi drodzy, cały czas codziennie mam jakieś czytania, rozmowy z Wami, także czas upływa, a dzień dosyć krótki, moi kochani. Także dzisiaj horoskop tygodniowy od 1 do 7 lutego dla znaków wodnych. Dobrze, kochani, zaczynamy karty Tarota oraz Lenormand. Także zaczynamy. Rak od 1 do 7 lutego. Zobaczymy, co u raczka będzie się działo. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela. Coś tych mieczy tak dużo tutaj u raka. No i wyjaśniające karty Lenormand. Moi drodzy, poniedziałek, podróż, bądź realna, bądź taka mentalna. Możecie przygotowywać się do podróży w zasadzie. Macie chęć wyruszyć gdzieś, zostawić problemy za sobą, ale tutaj myślę, że niektóre osoby naprawdę myślą nad nawet zmianą miejsca zamieszkania może. Także moi drodzy, podróż w poniedziałek, bądź przygotowywania do podróży. Wtorek. Kochani, wtorek może być jakaś energia kłótni, no coś tutaj się będzie działo takiego, że będziecie się buntować, nie będzie Wam się ten dzień podobał, nie będzie Wam coś pasowało. Także tu może ktoś być problematyczny na Waszej drodze, należy być ostrożnym. Może to być ktoś z domu, ktoś z Waszych bliskich, ponieważ tutaj jest w środę już energia, która mówi nam o rozmowach w sprawach finansowych, w sprawach domowych. Także wszelkiego rodzaju rozmowy o spadkach, pieniądzach większych mogą mieć miejsce w środę, ale też może ta gotówka realnie do Was przypłynąć w środę. W czwartek, moi drodzy, No wiadomo, to nie dla wszystkich jest horoskop ogólny, ale kochani, wyciągajcie pozytywne sprawy. Same aspekty takie, które Wam pasują. W czwartek jest trochę smutku, żalu, refleksyjny taki ten czwartek. Czegoś będzie lub kogoś Wam brakowało. Coś się będzie takiego działo, że będziecie bardzo tak myśleć nad swoim życiem, wspominać i tak dalej. Piątek również może być trochę zranienia przez kogoś, albo też, moi drodzy, Wy będziecie bardzo niecierpliwi. Może czekacie na coś, może czekacie na jakieś finanse, może czekacie na jakiś tutaj przypływ gotówki, bo także może być to zranienie w uczuciach. Ktoś może Wam taką wyrządzić krzywdę w piątek, nie używając do tego większej energii, tylko po prostu słowem Was zranić, tak? Moi drodzy, nie przejmujcie się, bo ten czwartek, piątek to minie, to są takie przejściowe dni. Tutaj tak jakby coś w relacjach się działo, w uczuciach, ale też i finanse jakieś takie zagrożone. W sobotę, kochani, jest sprawa tego rodzaju, że tutaj się zamkniecie, zablokujecie, nie będziecie chcieli wychodzić z domu, tak bez zmian. No i oszczędzacie oszczędnie. Tutaj jakiś cel jest dla Was najważniejszy. Zbieracie pieniądze na jakiś cel w sobotę i będziecie oszczędzać. A w niedzielę, kochani, już tutaj jest wyjazd. Może być gdzieś wyruszenie naprzód po coś, co sprawi Wam dużą radość, ale także wkoło Was przyjemni ludzie. Gdzie się nie wybierzecie, to będziecie chwaleni, będą komplementy. Także taka radość ogólna i zadowolenie z Waszego życia. Ten tydzień taki zmienny, ponieważ no są miecze, piątka, trójka, która mówi właśnie o zranieniach, o takich rozdrapywaniu ran, ale także o konfliktach. Karty Lenormand mówią o nawet stratach bądź kradzieży, która jest koło Was. Może być zaangażowana w to kobieta, także proszę uważać na straty w tym tygodniu. No i moi kochani, co tutaj jeszcze dla Was, jakie ostrzeżenie? Zdrowotnie, na plecy uważajcie, jakiś nerwoból może powrócić. Bóle głowy szczególnie mi się pokazują od zatok. Także trzymajcie się ciepło, drogie raki. Życzę Wam dużo zdrowia, no i optymizmu. Nie martwcie się, bo będzie wszystko dobrze. Wkrótce miną te trudne chwile nasze i będzie łatwiej. Zapraszam Skorpionka teraz. Najważniejsze to myśleć optymistycznie, nigdy się nie cofać do przyszłości. Skorpion od 1 do 7 lutego.
Skorpion. Poniedziałek pięknie się rozpocznie tydzień, wtorek, ojej, środa. Jak ładnie. No, czwartek przeciążenie, no ale zobaczymy. Czwartek, piątek. O, idą zmiany, sobota i niedziela. No widzicie, fajnie się zacznie, a później się troszeczkę popsuje, ale to tak jak w życiu. Dobrze będzie. Kochani, tak, poniedziałek, sytuacja emocjonalna, finansowa bardzo dobra. Może zaczniecie coś zmieniać w Waszym domu, ale też możecie otrzymać tutaj jakąś wiadomość o finansach bardzo dobrą. Może to być w postaci jakiegoś bonusu, nagrody, coś tutaj będzie. Może będziecie mieli, jeśli macie firmę, większą jakąś ilość zamówień, a jeśli pracujecie gdzieś, może dostaniecie coś ekstra z finansów. Także radość w emocjach i w finansach. Poniedziałek. Wtorek również dużo zabawy, coś będziecie świętować, będziecie się cieszyć z waszego życia. Także ktoś może Was odwiedzić, ale też Wy gdzieś możecie się wybrać i może już część osób wybierze się gdzieś do restauracji. Także tutaj jest na pewno radość, duże świętowanie i zadowolenie, bo coś takiego się stanie właśnie w poniedziałek, że we wtorek będzie się chciało skorpionkom świętować. Bardzo ładnie. W środę tutaj małe jakieś wydatki, rozmowy, początki rozmów w sprawach finansowych. Może będziecie tutaj coś planować, ale tutaj jest tak ta środa pokazana, że o czymś myślicie, coś chcecie jeszcze zrobić, ale macie na ukończeniu coś starego, bo w czwartek będziecie przeciążeni starymi obowiązkami. Coś tutaj kończycie, jakiś etap w życiu. Coś kończycie, jest Wam bardzo tutaj trudno, ponieważ to pobiera z Was bardzo wiele energii i tutaj mogą być jakieś przeciążenia, bóle pleców. Także czwartek taki przeciążający. W piątek idą zmiany. Zmiany, albo sobie coś zaplanujecie i tutaj trzeba będzie przełożyć w ten piątek, albo też zdrowotnie będziecie mieli energię gorszą, słabszą. Także w piątek proszę się nie przemęczać, bo tutaj zmiana planów wychodzi. Może też dotyczyć ta zmiana w finansach. Także tutaj coś trzeba będzie przełożyć możliwe.
W sobotę już dobrze, dobre finanse, tutaj wszystko będzie się kręciło w jakieś rozmowy biznesowe, jak macie swoje firmy. Także jak gdzieś pracujecie, to jakiś korzystny taki zarobek Wam się szykuje w sobotę, albo też przelew dojdzie na konto. Także tutaj sobota finansowo bardzo dobra, może jakieś zakupy ciekawe też zrobicie dla domu. No i niedziela trochę refleksyjna, będziecie wspominać kogoś lub coś i będziecie trochę tacy odrealnieni, ja to mówię, refleksyjnie patrzeć na życie, wspominać. Moi drodzy, dobrze. Karty Lenormand, co mówią, powiem może. Koło domu, kochani, macie bardzo dużo wsparcie. Także dwie kobiety tutaj walczą o wasze jakieś względy, pomagają wam, ale ogólnie tutaj jest pokazane dobre życie rodzinne w Lenormand oraz dobre zdrowie. Także tutaj jak plecki raz zabolą w tym tygodniu, to nic takiego się nie stanie, prawda? Ale też, moi drodzy, uważajcie na jakieś takie sprawy związane z przejadaniem się, z dietą w tym tygodniu. Na to zwróćcie uwagę, bo tutaj plecy, no to wszystkich plecy bolą, wszystkich boli kręgosłup po jakiejś tam części i tutaj u Skorpiona będzie się to pokazywało, te bóle i bóle kolan mogą być także tutaj w tym tygodniu. To może Wam przeszkadzać, ale kochani, pamiętajcie, bierzcie się za gimnastykę jakąś i za dietę, drogie skorpionki, w tym tygodniu. Także tak. No i idziemy do ryb. Rybki od 1 do 7 lutego. No zobaczymy, co u rybek tutaj będzie się działo. Tarot, proszę, daj rady wskazówki dla ryb. Ryby. 5, 6 i 7 kart mamy, kochani. I moje kochane Lenormand wyjaśni Wam, drogie rybki, co tutaj takiego będzie dla Was. No poniedziałek trochę taki smutniejszy, trochę będziecie się czuć może zranieni, może też ktoś Wam coś powie, Wy będziecie smutni, ale też możecie być niecierpliwi, możecie na coś czekać. Także tutaj takie trochę zniecierpliwienie, trochę taki smutek, ale to będzie lekka, taka chwilowa energia, która nie będzie Wam rzutowała na cały tydzień. To czasem jest taki dzień, taka godzina, a później taka godzina rzutuje nam na cały dzień, ale na pewno nie na tydzień, kochani. Ja tutaj Wam mówię, że we wtorek macie bardzo dobrą współpracę, harmonię. Czy w domu, czy w pracy będziecie działać do przodu. Macie tutaj na kogo liczyć i trzeba będzie podjąć decyzję we wtorek. Także tak, moi drodzy, środa. No tutaj trochę bardziej jakoś tak chaotycznie może być i trochę nerwowo, bo trzeba będzie coś załatwić. Może ktoś Was też odwiedzić, ale Wy może w urzędzie będziecie chcieli coś załatwić, coś tutaj nie będzie Wam pasowało za bardzo, bo może to być taki nerwowy osobnik, którego napotkacie w środę i Wam tutaj troszeczkę narobi zamieszania i będzie Was wyprowadzał z równowagi. W czwartek, kochani, już emocjonalnie ryby spełnione, zadowolone, nawet możecie sobie popłakać ze szczęścia. Także czwartek przesympatycznie i przyjemnie. Moi drodzy, w piątek albo się gdzieś wyruszycie, albo też, moi drodzy, może być tak, że ktoś Was może odwiedzić. Osoby samotne mogą w ogóle w tym tygodniu, czwartek, piątek, poznać kogoś do miłości, zakochać się. Ale też możecie w piątek, właśnie mówię, randkować w stałych związkach, też może tutaj Was ktoś podrywać. Tutaj jest jakaś taka osoba wkoło Was w piątek, której bardzo się podobacie. Jako właśnie tak fizycznie i w ogóle podobacie się naprawdę w tym tygodniu. I sobota, moi drodzy, no nie wiem, może coś zrobicie dla siebie, spotkanie z koleżankami, może fryzjer, może kosmetyczka, ale tutaj jakiś taki dzień lekki. Też mogą być luksusowe zakupy, bardzo spełniona sobota. I w niedzielę trochę może Wam tutaj dokuczać coś zdrowotnie, albo też, moi drodzy, możecie przemyśleć swoje życie w niedzielę, możecie zastanawiać się, co dalej robić, ale myślę, że tutaj nogi mogą dokuczać, bo zdrowotnie tutaj jest pokazane takie w ogóle zawieszenie, tak? Ale to może być albo ból fizyczny nóg, czy też pleców, czy też kolan, albo też, moi drodzy, możecie tak być w takiej lekkiej jakiejś handrze w niedzielę. Także nic się nie będzie chciało i tak dalej. Taka troszeczkę melancholia, handra, przemyślenia. Uważajcie w tym tygodniu na alergię. To mogą być jakieś katary, to mogą być jakieś łzawienie oczu, również Może być troszeczkę nerwowo, też uważajcie na stresy, ponieważ tutaj grozi Wam jakiś nerwoból. Coś może się tutaj Wam wpakować, jakiś taki ból, który będzie niepotrzebny. Ale ogólnie dobre zdrowie, to tylko mówię właśnie o niektórych takich sprawach. Problemy skórne możecie też mieć, alergiczne bądź skórne w tym tygodniu. Coś może dokuczać. Karty Lenormand mówią, że macie wsparcie koło domu, dobre życie rodzinne, dobre zdrowie dosyć. I też, moi drodzy, jest wzmianka o tym, że niektóre osoby mogą chcieć się zaręczać, a niektórzy mogą podpisać jakiś dokument, może to być jakaś umowa, bądź też jakiś kontrakt. Jest tutaj taka wzmianka. Także, moi drodzy, życzę wspaniałego tygodnia. Do usłyszenia, kochani. Pozdrawiam bardzo serdecznie.